Joanna Kaczmarek, witam Państwa w programie Strefa Łódzkiego Domu Kultury. Mówić będziemy o najważniejszych wydarzeniach kulturalnych w Łodzi i w regionie, a dziś o najciekawszych inicjatywach, jakie na najbliższy sezon przygotował Łódzki Dom Kultury. Ze mną moi goście, dyrektor Łódzkiego Domu Kultury, pan Jacek Sokalski oraz pani Malwina Paroń, Ł D K, koordynator projektu Wojewódzka Strefa N G O.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, nowy sezon, będą nowości.
Będą. Łódzki Dom Kultury skupił wokół instytucji już dyrektorów muzeów, dyrektorów instytucji kultury. Teraz czas na organizacje pozarządowe. Myślę, że pani Malwina powie więcej. Chcielibyśmy w tym roku skupić, zaprzyjaźnić się z młodymi organizacjami, które powstają, które mają kłopoty organizacyjne. Takie miejsce stworzyliśmy. I czas na taką dużą aktywność kierowaną dla seniorów. I na pewno w tym roku uruchomimy festiwal wojewódzki regionalny, który nazwaliśmy wojewódzką, wojewódzk, on się nazywa Wojewódzki Festiwal Twórczości Dojrzałej sześćdziesiąt plus. Będzie w odcinkach, czterech odcinkach, tematycznych odcinkach i również chcielibyśmy w, w okresie letnim podsumować, corocznie podsumowywać ten, ten festiwal. Kierujemy dla grup, które istnieją, funkcjonują w domach kultury, w, w, w strukturach Uniwersytetów Trzeciego Wieku, jak i również do tych grup, które są nie, działają nieformalnie.
Czy taka trochę alternatywa dla senioraliów łódzkich?
Może niekoniecznie alternatywa, to będzie takie poszerzenie działalności skierowanej dla seniorów, który, która ta aktywność już od kilku lat funkcjonuje. U nas dużo seniorów przychodzi do Łódzkiego Domu Kultury, dużo osób korzysta z naszych, naszej oferty, ale chcielibyśmy to w jakiś sposób uporządkować, no i wyjść takim dużym przytupem naprzeciw oczekiwaniom.
Mówimy o warsztatach, mówimy o konkursach, o czym?
Dokładnie tak. Konkursy tematyczne. Chcielibyśmy młodych, znaczy młodych, młodych, można tak powiedzieć, młodych, e, z, z, tak, młodych duchem i stażem poetów skupić wokół Łódzkiego Domu Kultury, zaprosić do udziału grupy teatralne, plastyków, tancerzy, a więc w takiej formule, formule będą się odbywały konkursy, konkursy cały rok.
Młodych duchem.
One będą podzielone na cztery części. Będzie edycja wiosenna, jesienna, letnia. Letnia właśnie to podsumowanie tej działalności całorocznej. Będzie się odbywała, to podsumowanie będzie odbywało się w różnych częściach województwa i tu zachęcam te grupy artystyczne już do, do kontaktowania się z nami.
Bo aktywizujemy tych seniorów na przykład sportowo, a tutaj też taka zachęta do tego, żeby zająć się kulturą.
Dokładnie tak. Te grupy są bardzo silne, tylko one nie mają gdzie się pokazywać. Najczęściej w tych miastach powiatowych no występowały, te grupy występowały wszędzie już, gdzie, gdzie mogły. Natomiast częst, często yy, odbyliśmy takie dwanaście spotkań w różnych częściach województwa i jest, jest zapotrzebowanie na prezentację, na prezentację tych grup właśnie tutaj w stolicy regionu.
To jedno. Drugie, o czym Pan wspomniał, to N G O. Wojewódzka Strefa N G O. Na czym polega ten projekt, jakby Pani mogła przybliżyć?
Tak, jak już wspomniał dyrektor, jest to nasz nowy projekt, który polega w, górnej, w dużej mierze na wsparciu organizacji młodych i, i inicjatyw ludzi z województwa, którzy jeszcze nie są oficjalnie zrzeszeni. Tak jak wspomniałam, jest to oferta wsparcia, czyli w sposób bezpłatny. My jako Łódzki Dom Kultury w zakresie, w jakim jesteśmy w stanie oczywiście wspierać, chcemy pomóc tym organizacjom, czy założyć fundację, stowarzyszenie, bądź, bądź inną organizację, czy właśnie rozwinąć ich dotychczasowe działanie. Ofertę, jaką kierujemy na ten moment, to um, wsparcie doradcze i konsultacyjne. Mamy zasoby, mamy możliwości, czy to w, jeśli chodzi o pozyskiwanie, czy rozliczanie dofinansowania, czy księgowości, czy, czy z zakresu promocji, marketingu. Mamy takie możliwości, żeby tym osobom pomóc, doradzić i takie konsultacje oczywiście bezpłatne przeprowadzić. Mamy...
Czyli dużo konkretów z takiej strefy czysto biznesowej, można powiedzieć. Jak prowadzić taką organizację?
Tak, tak, dokładnie. Wiemy, mamy takie sygnały od, od organizacji, że chociażby napisanie statutu jest dla nich dużym problemem, czy zgłoszenie organizacji do K R S-u. Mamy takie możliwości, żeby im w tym pomóc i ich w tym, w tym wspierać. Kolejną możliwością wsparcia, jaką im oferujemy, jest użyczenie infrastruktury. Mamy przygotowane już w tym momencie dla nich specjalne pomieszczenia z pełnym wyposażeniem, z dostępem do internetu, do sprzętu, z których mogą w dowolnym momencie tak naprawdę skorzystać. Możemy im użyczyć adresu siedziby czy korespondencji, możemy partnerować przy różnych, przy różnego typu wydarzeniach kulturalnych.
No właśnie, bo bezpłatne porady, użyczacie na przykład miejsca, na co w zamian?
No, mamy dobrze doposażoną infrastrukturę. Możemy wiele projektów razem realizować. Mamy dobrą kadrę, dobrze przygotowaną kadrę. Mamy to, co powiedziałem, dobre kontakty w, regi- w regionie. Możemy wspólnie te projekty realizować. To, co powiedziała pani Malwina, na początku skupimy, skupimy się na takim merytorycznej, merytorycznym wsparciu tych organizacji. Od założenia, za, zarejestrowania w K R S-ie, Poprzez doradztwo księgowe, takie pra prawne i organizacyjne, a w przyszłości chcielibyśmy wspólnie aplikować środki zewnętrzne z, z tymi organizacjami.
Czy to oznacza, że będzie się rozwijała oferta Łódzkiego Domu Kultury?
Taki, taki jest nasz, nasz, nasz cel. cel.
Czy jeszcze jakieś nowości? Wiem, że mają być warsztaty. Warsztaty takie, które mają też pomagać na przykład animatorom kultury w tym, żeby się rozwijać.
Zapewne chodzi Pani o ofertę Regionalnej Akademii Kadr Kultury.
Tak jest.
Tak, działamy już czwarty rok tak naprawdę i kierujemy swoją ofertę szkoleniową, szkoleniowo-edukacyjną do, nie tylko do animatorów, bo jest to tak naprawdę cała kadra działająca przy w sektorze kultury z województwa łódzkiego, czyli mówimy tutaj o bibliotekarzach, muzealnikach, instruktorach, menadżerach kultury, ogólnie os- wśród osób związanych z kulturą. Tak jak wspomniałam, cztery lata mamy blisko dwieście szkoleń do tej pory przeprowadziliśmy, w których wzięło udział ponad dwa tysiące siedemset uczestników.
Ale czy w związku z tym właśnie jakieś nowe warsztaty, w nowym kierunku idziemy?
Tak, my cały czas, czy podczas szkoleń, czy w, podczas spotkań indywidualnych rozmawiamy z tymi, z tymi osobami, jakie jest ich aktualne zapotrzebowanie szkoleniowe i tą naszą ofertę stale um, budujemy na podstawie ich, tak, tak naprawdę ich potrzeb. Oni także często już trenerom naszym prowadzącym zgłaszają konkretne zapotrzebowanie i cały czas tą naszą ofertę budujemy wyłącznie na podstawie zapotrzebowania.
Tą nowością właśnie w R A K u, to jest Regionalna Akademia Kształcenia Kadr, będzie oferta skierowana dla organizacji pozarządowych właśnie. Za symboliczną opłatę chcielibyśmy również szkolić tych młodych animatorów kultury, bo chcielibyśmy się związać z organizacjami pozarządowymi, które działają w obszarze kultury. To, to jest ta oferta, która będzie nowością w Łódzkim Domu Kultury.
No ale wiadomo, że także te projekty, które są już sztandarowe, również Łódzki Dom Kultury no, będzie kontynuował. Czyli co? Kolorowa lokomotywa.
Lokomotywa oczywiście tak. Mamy środki na, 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 na ten projekt dwa tysiące szesnasty, na tę edycję i tutaj z tego miejsca chciałem podziękować, yy, dlatego że dużą część tych środków przekazał nam Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. To jest czwarta, czwarta edycja. Będziemy współdziałać z trzynastoma miastami. Nowością będzie współpraca z Domami Kultury z Łodzi. I tutaj prośba do dyrektorów, jeżeli ktoś nie ma pomysłu na wakacje, chciałby się w to włączyć, zapraszamy.
Koncertowo też będzie. Bym chciała, żebyśmy posłuchali fragmentu z Kubryku, który w ten weekend był w Łodzi. Występy zespołów szantowych żeglarskich.
Bluźnili chłopcy na swój los i morza mieli dość. Lecz brzmiała pieśń, żeglarska pieśń, czy to dzień, czy noc, czy to west, czy los, w znajomym rytmie codziennych Prac, gdy w żagle dmuchał wiatr. Po trzech dniach w porcie każdy z nich na morze wracać chciał. Znów wiała pieśń, żeglarska pieśń, czy to dzień, czy noc, czy to west, czy os, w znajomym rytmie codziennych prac, gdy w żagle dmuchał wiatr.
Nie tylko szanty w Łódzkim Domu Kultury. Wiem, że będą goście z zagranicy.
Kubrick to jest przykład tego projektu, który trwa już dwadzieścia kilka lat i jest kontynuowany. Chcielibyśmy również kontynuować łódzkie spotkania teatralne. To już jest trzydziesta ósma, jak dobrze pamiętam, edycja. Pojawiło, pojawił się kolejny projekt, od już od kilku lat, dwóch lat realizujemy Rokowanie. Projekt, który kierowany jest dla młodych zespołów z województwa łódzkiego, które naj, najczęściej nie mają się gdzie prezentować. On idzie jakby dwutorowo. Jeden tor to jest prezentacja, przynajmniej raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu pokazujemy nowe, alternatywne zespoły, a drugi tor to jest właśnie tor festiwalowy. On się zakończy niedługo, bo trzeciego czerwca będzie podsumowanie. Takie przeglądy powiatowe już się odbyły albo odbywają, jeszcze chyba dwa odbędą się. Taki finał z dużym przytupem będzie w Łódzkim Domu Kultury po raz już trzeci. To jest to, co chcielibyśmy kontynuować. Oczywiście działalność bieżąca Łódzkiego Domu Kultury, to, co się dzieje na co dzień, to, co dzieje się od ponad sześćdziesięciu lat w Łódzkim Domu Kultury, oczywiście to jest kontynuowane. Bardzo dbamy o to, żeby, żeby te inicjatywy, które mają pewną tradycję, były no, prowadzone i, i realizowane.
Ale powiedzmy jeszcze jedno słowo o tych gościach z zagranicy, bo wiem, że będą ze Stanów goście na scenie występować Łódzkiego Domu Kultury.
A to w ramach rokowania, tak? W ramach rokowania zespoły zagraniczne również przyjeżdżają do nas.
Chór. Rozumiem. To ja bym chciała, żebyśmy jeszcze zobaczyli, jakie najbliższe wydarzenia, które Łódzki Dom Kultury organizuje. Już dwudziestego dziewiątego maja w Sieradzkim Parku Etnograficznym przegląd o charakterze konkursu w czterech kategoriach: kapel autentycznych, instrumentalistów, solistów ludowych, kapel opracowanych oraz zespołów i solistów inspirowanych folklorem. Wstęp wolny, organizatorami są Fundacja Wspierania Kultury Miasta Sieradza, Muzeum Okręgowe w Sieradzu oraz oczywiście Łódzki Dom Kultury. Wojewódzka Biblioteka Publiczna imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego w Łodzi we współpracy z Muzeum Książki Artystycznej od maja do czerwca realizują projekt Łodzią do Kultury. Jego celem jest pokazanie młodzieży z małych miejscowości województwa łódzkiego cennych i różnorodnych dokumentów kultury piśmiennej i ikonograficznej. Projekt przeprowadzony zostanie dla grup ze Zduńskiej Dąbrowy, Bolimowa, Wolborza, Krośniewic i Ostrowa.
I jeszcze Miejski Dom Kultury w Radomsku i Teatr imienia Stefana Jaracza w Łodzi zapraszają na wyjątkowe wydarzenie teatralne, premierę spektaklu pod tytułem Bang Bang na motywach filmu Thelma i Louise Ridleya Scotta. Premierowa prezentacja dwudziestego dziewiątego maja o dziewiętnastej w M D K Radomsko. I to są te wydarzenia, które przed nami w najbliższym czasie. Bardzo dziękuję Państwu za wizytę w studiu. To była Strefa Łódzkiego Domu Kultury.
Na program zaprasza Łódzki Dom Kultury. Instytucja Kultury Samorządu Województwa Łódzkiego.